Polska na czele, WIG dwadzieścia plus czterdzieści procent od stycznia. Austria za nami, plus dwadzieścia osiem procent. Europa w gazie, U S A w tyle. O co tutaj chodzi? Gotowy na rynkową jazdę? Zaczynamy!
Inteligentne Handlowanie, Twój przewodnik finansowy. Handel, inwestycja, giełda.
Cześć, tu Inteligentne Handlowanie. M S C I World krótko- i długoterminowy trend pokazuje w dół. Uwaga! W tygodniowym wykresie przełamał spadki. U S A ciągnie go w dół. Ponad tysiąc czterysta akcji, jednak Ameryka tam dominuje. Kupujesz światowy E T F, bo tanio, czy czekasz? DAX i EuroStoxx pięćdziesiąt. DAX błyszczy po wzrostach, ale nowa rządowa koalicja w Niemczech utrzymuje stary kurs. Co to oznacza? Na pewno dalej zielone szaleństwo, ogromne długi i wysokie podatki. Wygląda na to, że nasz zachodni sąsiad niszczy świadomo swoją gospodarkę. Zobaczymy, co to będzie dla nas oznaczać. Giełda na razie trochę stopuje, ale za ogromnymi długami stoją minimum dwa i pół biliona euro, które na pewno będą szukały nowego właściciela. Giełda pokaże, jakie firmy skorzystają najbardziej. EuroStoxx pięćdziesiąt w krótkoterminowym spadku. Konsolidacja wisi w powietrzu. Wygląda słabiej niż niemiecki indeks. S i P pięćset i Nasdaq. Słabe odbicie, zero mocy. Tech ciągnie indeks poniżej dwustudniowej średniej. Nvidia i Apple w opałach. Giełdy w U S A aktualnie straciły cztery przecinek trzy procent od początku roku. Stawiasz na Europę, czy wierzysz nadal w Amerykę? Euro versus dolar. Euro skoczyło do jeden przecinek dziesięć, ale odbiło od oporu. Dolar jest nadal słaby, odzyskał tylko zero przecinek cztery procent wobec euro. Polityka U S A chce go obniżyć. Automatycznie inne waluty stają się silniejsze, tak jak to widać teraz nawet na naszym złotym, który zyska. Słaby dolar stabilizuje też surowce jak złoto i bitcoin, do których zaraz wrócimy. Euro czy dolar, na co ty stawiasz aktualnie? Złoto. Nowe A T H. trzy tysiące dolarów. Ale przy okrągłych liczbach zwykle się zatrzymuje. Każda bariera tego typu stawia dłuższy opór. Złoto rośnie, ale czy to już szczyt? Dlatego pytam, kupujesz jeszcze złoto? Czekasz na korektę? Czy odpuszczasz? Bo to już koniec tego dobrego.
Ropa. Ceny mogą spaść. Każdego z nas to cieszy. Inflacja oddechnie. U S A chce pompować rezerwy. Drill baby drill, jak mówi prezydent Trump. Jeżeli gospodarka rośnie, to normalnie, że ropa też. Teraz widzimy anomalię. Najlepiej to widać na wykresach z przeszłości, na przykład w czasach pandemii. Wtedy ropa traciła. Teraz gospodarki rosną, a ropa tanieje. Ropa w dół, szansa czy pułapka? Co myślisz? Wracamy do Bitcoina. Krótko i długoterminowy spadek. Słabo to wygląda na razie. Zyski już nie te. Era tysiąc procent plus minęła. Bitcoin już nie jest niszowy, tylko dostępny dla wszystkich. Wierzysz nadal w B T C, czy idziesz w złoto? Subskrybuj i kliknij dzwonek. Bądź z nami na bieżąco. Polska i Austria. WIG dwadzieścia plus czterdzieści procent. Polska rządzi aktualnie światem. Austria plus dwadzieścia osiem procent. Solidnie, ale nas nie dogonią. Dumny z polskiego indeksu? Daj znać, co twoim zdaniem spowodowało, że inwestorzy akurat wierzą najmocniej w naszą gospodarkę. Jestem ciekawy twojego zdania. Dyskutujmy w komentarzach. Podsumowując, Europa rośnie, U S A się męczy po dwóch latach solidnego wzrostu. Widocznie czas na korektę. Polska na fali. WIG dwadzieścia kusi. I co? Aktualnie jesteś Team Polska, czy zostajesz globalnym graczem? Do zobaczenia w następnym odcinku.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.